Serwis informacyjny Gminy Zbąszynek, Bernadetta Utrata, witam serdecznie. Skrót najważniejszych informacji z życia na terenie gminy Zbąszynek przedstawi burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w połowie sezonu urlopowego, dlatego też zacznę od takiego apelu związanego z bezpiecznym wypoczynkiem. Wypoczywajmy, to nam się należy po ciężkim roku pracy, natomiast cały czas z głową na karku, ponieważ wypoczynek, urlop nie zwalnia nas z myślenia, zastanawiania się nad tym, co robimy. Niestety słyszymy, jak bardzo wiele różnego typu przykrych zdarzeń się dzieje, związanych i z utonięciami, ale też zdarzeniami na drogach. Także taka prośba, uważajmy, uważajcie również, żebyśmy się mogli spokojnie, bezpiecznie spotykać przy kolejnych okazjach. Kolejny temat to tradycyjnie oczywiście inwestycje. Jest to sezon taki w pełni związany z inwestycjami, szczególnie jeżeli chodzi o naszą oczyszczalnię ścieków, która bezproblemowo w terminie wszystko jest realizowane. Troszkę gorzej, jeżeli chodzi o halę, to mamy pewne opóźnienia związane z brakiem przede wszystkim firm, ludzi do pracy, no ale miejmy nadzieję, że firma wywiąże się ze swoich zobowiązań umowowych i że zimą, a jeżeli nawet nie, to wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego roku będziemy mogli się cieszyć z tej hali. Rozpoczęły się, i o tym już informowaliśmy, z wielkimi trudnościami, i zresztą one dalej są, rozpoczęła się budowa ścieżek rowerowych, są realizowane i mam nadzieję, że również do końca października tego roku oczywiście zostaną te zadania zrealizowane i będziemy mogli bezpiecznie się po naszej gminie, po tych ścieżkach rowerowych przemieszczać. No i takie dwie inwestycje czy zadania drobniejsze realizowane na terenie gminy, to rozpoczynamy procedurę kolejną związaną z przetargiem na wykonanie schodów za Domem Kultury. Tam uzyskaliśmy co prawda niewielkie, ale jednak dofinansowanie na realizację tego zadania i chcemy je rozpocząć, bo no, nie przynosi nam chluby, wygląd tych schodów nie przynosi chluby nam, gminie, gospodarności naszej gminy. I kolejne oczywiście wakacje to jest też taki czas na remonty w szkołach, także są klasy malowane, remontowane pomieszczenia, tu zmienione też oświetlenie zgodnie z nowymi przepisami, ale to już dyrektorzy szkół robią w swoim zakresie. Natomiast my realizujemy dwa zadania takie wprost z budżetu. To jest modernizacja, praktycznie no, przebudowa całkowita kotłowni pod internatem w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, jak również modernizacja i też przebudowa zaplecza kuchennego, tego takiego socjalnego w naszym przedszkolu na ulicy Małej.
No i na zakończenie to no, właśnie w ramach wypoczynku też należny nam, mieszkańcom gminy Wypoczynek, zapraszam dziesiątego jedenastego sierpnia na nasze targowisko, które się w tych dniach zmieni właśnie w takie centrum rozrywki. Rozpoczniemy właśnie o godzinie siedemnastej w sobotę, oficjalnie rozpoczniemy dni Zbąszynka i też je oficjalnie zakończymy tradycyjnie światełkiem do nieba w niedzielę. Także jest bardzo bogata oferta, też taka programowa, bardzo dużo zespołów. Tu zapraszam i proszę zapoznać się też z plakatem, z plakatami, które są rozwieszone właśnie z tą, tą marszrutą tych dni Zbąszynka. No i cóż, wszystkiego najlepszego na kolejny miesiąc i do usłyszenia za miesiąc.
jedenastego lipca minęło siedemdziesiąt sześć lat od tak zwanej Krwawej Niedzieli podczas rzezi wołyńskiej. Była to kulminacja masowych zabójstw Polaków dokonywanych przez ukraińskich nacjonalistów. W sumie w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym piątym na Wołyniu i w Galicji Wschodniej zginęło około stu tysięcy Polaków. Wydarzenia te przeszły do historii jako zbrodnia wołyńska.
Burmistrz Zbąszinka Wiesław Czyczerski, sekretarz gminy Jan Makarewicz oraz radny powiatu świebodzińskiego Alojzy Jokiel, a także przedstawiciele Świebodzińskiego Związku Kresowian, Koło Terenowe Kosieczyn, harcerze, seniorzy z Dziennego Domu Senior Wigor oraz mieszkańcy Zbąszynka oddali hołd ofiarom, składając kwiaty i zapalając znicze pod pomnikiem poświęconym pomordowanym mieszkańcom Kresów przy placu Dworcowym. Modlitwę za poległych odmówił ksiądz proboszcz Jerzy Kordiak.
jedenastego lipca w Zbąszyneckim Ośrodku Kultury odbyło się cokwartalne spotkanie burmistrza Zbąszynka Wiesława Czyczerskiego i przewodniczącego Rady Miejskiej Jana Mazura z mieszkańcami.
Na wstępie burmistrz Zbąszynka podsumował drugi kwartał dwa tysiące dziewiętnastego roku, a przede wszystkim wykonane i planowane inwestycje. Przekazana została także informacja o wynikach pierwszego naboru do C K Z I U w Zbąszynku. W przyszłym roku szkolnym zostanie otworzonych osiem klas pierwszych. Jedną z ważnych informacji było połączenie Ośrodka Pomocy Społecznej z Dziennym Domem Senior Wigor oraz mianowanie pani Katarzyny Rucioch na kierownika tej jednostki.
Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Zbąszynku wzięło udział w Regionalnym Programie Operacyjnym dwa tysiące dwudziestego, składając projekt o nazwie Wyposażenie i modernizacja pracowni specjalistycznych Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Zbąszynku, elastyczne kształcenie dostosowane do potrzeb rynku pracy.
Przedmiotem projektu jest stworzenie innowacyjnej oferty edukacyjnej dostosowanej do potrzeb rynku pracy w gminie Zbąszynek poprzez wyposażenie Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Zbąszynku w nowoczesne pracownie zawodowe. Realizacja projektu wpłynie pozytywnie na poprawę warunków kształcenia zawodowego oraz przebiegu procesu egzaminowania w szkole. Wysokość dofinansowania, jaką otrzymała szkoła, to prawie siedemset czterdzieści tysięcy złotych, a całkowita wartość projektu to dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy pięćset dziewięć złotych.
trzynastego lipca w Parku za Pałacem w Dąbrówce Wielkopolskiej odbył się festyn strażacki zorganizowany przez tamtejszą O S P.
Podczas festynu rozegrany został turniej piłki wodnej o Puchar Burmistrza Zbąszinka, w którym udział wzięły O S P Zbąszynek, O S P Dąbrówka Wielkopolska, O S P Kosieczyn, O S P Rogoziniec, O S P Szczaniec oraz O S P Rosin. Pierwsze miejsce zajęło O S P Rogoziniec, drugie przypadło strażakom ze Szczańca, natomiast trzecie miejsce zajęli gospodarze O S P Dąbrówka Wielkopolska. W międzyczasie odbywały się także konkurencje dla najmłodszych strażaków. Dzieci mogły również korzystać z wielu atrakcji zapewnionych przez druhów z Dąbrówki Wielkopolskiej, między innymi z zamków dmuchanych oraz strzelnicy paintballowej. W Dąbrowieckim Amfiteatrze wystąpiły również zespoły takie jak Dąbrowszczanka oraz Osoria ze Szczańca. Pośmiać można się było przy występach miejscowego kabaretu Klakoty. Wieczorem odbyła się zabawa taneczna przy muzyce zespołu Open Band.
dziewiętnastego lipca nasze miasto odwiedziła grupa byłych mieszkańców Zbąszynka. Tradycyjnie byli mieszkańcy w pierwszej kolejności odwiedzili cmentarz, oddając hołd świętej pamięci Friedrichowi Weilowi, architektowi Zbąszynka.
Goście wzięli również udział w spotkaniu, które odbyło się w Urzędzie Miejskim w Zbąszynku, gdzie w miłej atmosferze wspominano historyczne czasy. W czasie spotkania zastępca burmistrza Jan Makarewicz przedstawił gościom informacje o aktualnej sytuacji w naszej gminie, o realizowanych przedsięwzięciach oraz o planach na najbliższą przyszłość. Wizyta gości odbyła się w ramach kilkudniowej sentymentalnej podróży byłych mieszkańców Zbąszynka po okolicznych terenach.
To wszystko w tym wydaniu wiadomości. Na kolejne zapraszamy Państwa już za miesiąc.